Cześć, tu Mateusz, GeoTechnik. Dzisiaj wrzutka z grubej roboty, jak sami za chwilkę zobaczycie. Jesteśmy nad morzem. Nadzorujemy, dajemy instruktaż montażu wymiennika o wydajności 6000, przepraszam, metrów sześciennych na godzinę powietrza. No, wymiennik jest duży, za chwilkę Wam postaram się obrócić kamerę i to pokazać. Sami zobaczcie, jedną sekcję o wydajności 600 mamy już zrobioną, a przed nami jeszcze dużo, dużo placu do zagospodarowania przez wymiennik. Fajnie, cieszymy się, że nie tylko małe roboty w postaci domków jednorodzinnych, ale również duże inwestycje jak ta tego typu. Troszeczkę inaczej podchodzimy do tego typu zleceń z punktu widzenia technicznego. Inaczej trzeba się za to zabrać w porównaniu do domków jednorodzinnych, ale jak widzicie, też się tego nie boimy, podejmujemy się dużych zleceń i jak widzicie, póki co z powodzeniem. Działamy, montujemy dalej, bo długa droga jeszcze przed nami. Dzięki, do usłyszenia, cześć.